Kacper, kolejne zwycięstwo na twoim koncie.
To kolejny na tym miejscu zakończył Bartosz Łychła z numerem 120 UKS Awatar Kobielice.
Jak przypomniał Darek Skorupa, 2 lata temu tutaj koszulka Mistrza Polski w juniorze młodszym. Chyba lubisz tą trasę.
Podopieczni Rafała Sechty.
Tak, trasa tutaj jest naprawdę fajna, fajne warunki dzisiaj jeszcze dopisały.
Podopieczny Rafała Sechty. No i będą kolejni juniorzy kończyli zmagania, ale my też wiemy, że
Śniegu fajnie, trochę błota też.
Zacząłeś tak spokojnie, bo widać było, że jechałeś chyba około 5-6 miejsca, a potem wystrzeliłeś.
dokładnie o godzinie 13:15 mamy blok startowy kategoria Elita Kobiet Juniorka Open, także te zmagania kolejne przed nami.
Tak, początek starałem się jechać nie za mocno, żeby nie przegrzać się na samym początku i wolałem stopniowo sobie tam budować przewagę.
Potem kontrolowałeś wyścig, ale twój kolega klubowy, <laughs> Kacper zresztą, no naciskał.
Tak?
To już ta różnica na mecie to było kilka, może kilkanaście sekund.
No tak, no przeskoczył.
Oglądałeś się za siebie?
Tak za bardzo nie, no tam widziałem, że na pewno Kacper jedzie też również wysoko. Nie patrzyłem właśnie do końca, które miejsce, ale widziałem, że dobrze jedzie.
Za miesiąc Mistrzostwa Polski.
No tak, w Słubicy, tak.
No i <laughs> ty, czy Kacper, czy ktoś inny?
No i no zobaczymy, co tam będzie. No planuję wygrać, powtórzyć mój sukces, który już mam na koncie jeden. No i zobaczymy, jak to będzie.
Lepiej się odnajdujesz w przełajach niż w cross country?
Tak, o wiele lepiej w przełajach, właśnie tak jakoś, nie wiem, łatwiej mi to przychodzi.
A co jest takiego, co ci tu bardziej leży w przełajach, czego nie ma w cross country albo na odwrót?
No na pewno przełaje mogę ćwiczyć u siebie na Pomorzu, no a z XC jest trochę ciężej, no bo nie ma tam jakichś takich fajnych zjazdowych tras, czy czegoś takiego, czy górek jakichś większych.
A gdzie mieszkasz dokładnie?
We Władysławowie.
No tak, bo Trójmiejski Park Krajobrazowy jednak jest kawałek.
No trochę daleko, 60 km około.
No właśnie.
No.
Okej, to trzymamy kciuki za Mistrzostwa Polski. Dzięki.
Dziękuję.